Kiedy w maju 1945 roku Armia Czerwona wkracza do Wałbrzycha, w ciągu pierwszych 3 tygodni samobójstwo popełnia ponad 160 Niemców. Zła sława żołnierzy radzieckich kroczy przed nimi, wszyscy się więc boją gwałtów, grabieży i morderstw. Ale jest jeszcze jedna kwestia. Armia Czerwona rabuje również najpiękniejsze zabytki Dolnego Śląska. Dlatego dzisiaj pojedziemy do jednego z nich, Sezamu pełnego skarbu. Dzisiaj jesteśmy w Kamieńcu Ząbkowickim. Kamieniec Ząbkowicki do 1945 roku Kamenz. Dzisiaj śliczne miasteczko, nad którym góruje potężny pałac, znany niegdyś ze swoich dzieł wodnych, czyli ze wspaniałych fontan, które pracowały na obniżających się tarasach. Wojna nie dochodzi do Kamenz, jest tu spokojnie, niemalże idyllicznie. W pałacu mieszka książę Waldemar Wilhelm, książę pruski, razem z żoną Kalikstą. Książę jest chory na hemofilię, ma 53 lata, ale to cudowne otoczenie, piękny park koi go, uspokaja i tak całkiem bezpiecznie czekają do momentu, w którym usłyszą, że nadchodzą właśnie radzieccy żołnierze. Przyjrzyjmy się temu miasteczku. W parku stoją pomnikowe drzewa, za nimi piękny pałac, pod nim między innymi klasztor, do którego w czasie II wojny światowej konserwator prowincji dolnośląskiej Günter Grundmann przywozi ewakuowane z Muzeum Śląskiego w Breslau, czyli w dzisiejszym Wrocławiu, dzieła sztuki. One sobie cichutko na dole czekają na lepsze czasy. Piękne obrazy, Holbein, Cranach, Bosch, największe dzieła sztuki o ogromnej również finansowej wartości.
Spokój miasteczka przerywa pierwsza informacja o prącym w tę stronę froncie. Książę Waldemar Wilhelm i Kaliksta w ogóle się nie zastanawiają, uciekają do Bawarii, wcześniej pakując część swoich rzeczy. Książę zresztą umrze 2 maja na kilka dni przed wejściem Armii Czerwonej do Kamieńca. Rosjanie wchodzą.
Nie licząc parokrotnej wymiany strzałów z oddziałami ochotniczymi, armia radziecka zajęła Kamieniec i okolice bez walki.
Wyobraźcie sobie, że do miasteczka, w którym na początku lat 40. mieszkało 2000 ludzi, wkracza nagle drugie 2000 i są to wyłącznie radzieccy żołnierze. Następuje chaos, następuje panika. Wyobraźmy sobie to tak, jakbyśmy oglądali film. Karmieni głównie miłością do Stalina żołnierze podchodzą pod pałac. Najpierw widzą mury i tarasy, idą coraz wyżej i z każdym krokiem zauważają, że stoi przed nimi nieprawdopodobnie wspaniała rezydencja. Porastają bluszcz, kwiaty. Jest to luksus, jakiego ci żołnierze nigdy nie widzieli. Chwila ciszy, chwila zachwytu i teraz się zacznie.
Swawolne grupy żołnierzy, trudne do opanowania przez władze zwierzchnie, dokonują zadziwiającego wprost w rozmiarach zniszczenia. W konsekwentnym działaniu ich przebija dziwny upór i systematyczność w rozbijaniu wszystkiego, cokolwiek przedstawia jakąkolwiek wartość artystyczną. Miałem sposobność podziwiać, jak ciężkie bloki marmurowe, wymagające olbrzymiej pracy dla przesunięcia z jednego miejsca, leżą rozbite u stóp zamku, wyrzucone przez okna drugiego piętra lub na klatkach schodowych. Wszystkie rzeźby ogrodowe z wielkim nakładem pracy pościągane z piedestałów i przetoczone na skraje tarasów po to, by uzyskać efekt, zrzucając je i roztrzaskując na niższych kondygnacjach tarasów. W ten sposób olbrzymi kompleks neogotyckich budowli żywych do niedawna przeradza się na naszych oczach w ruinę przy bezsilności władz naszych.
Mieszkańcy podglądają z daleka, jak żołnierze, którzy nie mają siły, po prostu im się nie chce, żeby zwinąć wielki dywan, który zalega w jednej z komnat w pałacu. Po prostu zwijają go w rulon i wyrzucają przez okno wprost na ciężarówkę, która stoi na dole. Metaliczny odgłos, okazuje się, że pod jego ciężarem ciężarówka stojąca na dole po prostu przełamuje się na pół. Żołnierze nie chcą w to wierzyć.
Pałac umiera w rytm radzieckich przekleństw, a na dole w miasteczku rozgrywają się prawdziwe ludzkie dramaty.
Bezpośrednio po grabieżach, gwałtach, odbywających się chyba wszędzie jednako na oślep i jak popadnie, a w Kamieńcu szczególnie w plebanii prałata oraz po zniszczeniach zaczęto wprowadzać w mieście, ustanawiając tam komendanturę, radziecką administrację. Zadanie jej polegało początkowo na organizowaniu demontażu urządzeń kolejowych, elektrowni oraz zakładów rolniczych.
Dopiero w listopadzie zaczyna działać polska administracja i pałacem zaczyna się wtedy również opiekować pan Henryk Szczudłowski, dyrektor tamtejszej szkoły. Cóż może zrobić taki człowiek, jeżeli tutaj są Rosjanie, tu są jeszcze Niemcy? Po prostu wywiesza na pałacu tabliczkę wstęp wzbroniony, ale to oczywiście kompletnie nic nie daje. Teraz z zabytkowych mebli, podłóg, stropów, kamieniarki korzystają już absolutnie wszyscy. Przyjeżdżają przedstawiciele wojska, przyjeżdżają zakłady przemysłowe, przyjeżdżają Niemcy, którzy mieszkają na dole w miasteczku i każdy szarpie z tego pałacu coś dla siebie. Ale to dopiero początek pandemonium. 21 stycznia 1946 roku pałac zaczyna płonąć i mieszkańcy miasta twierdzą, że tuż przed pożarem widzieli dwóch radzieckich żołnierzy i na nich kładą winę za to, że pałac został podpalony. Tuż po pożarze do Kamieńca przybywa polski dziennikarz Pioniera, który wchodzi do komnat i opisuje to w następujący sposób.
W zamku mieści się ponad 100 pokoi, dzisiaj przedstawiające obraz ruiny, stoliki z różowego marmuru potłuczone w kawałki, złocona porcelana rozbita na kawałeczki, Po zaśmieconych straszliwie pokojach poniewierają się jakieś luźne kartki z prawdopodobnie bardzo wartościowych książek.
Autor tej relacji zaznacza również, że parkowe zwierzęta, dziczyzna, jelenie, dziki, sarny padły pod, uwaga, strzałem z radzieckich automatów. Ale Rosjanie strzelają nie tylko do zwierząt. Z ciekawości wchodzą do mauzoleum, które stoi również w pałacowym parku i wyciągają stamtąd ciało księcia Albrechta, syna Marianny Orańskiej, fundatorki pałacu. Wyciągają również ciało jego żony i dzieci. Księcia Albrechta wieszają na drzewie, na jakimś haku albo na wielkim gwoździu. Jego żonę stawiają pod płotem, a następnie urządzają im egzekucję. Mordują trupy. Dla Rosjan to jest dopiero zabawa. 9 lutego 1946 roku, kilka dni po kradzieży w kościele, armia radziecka opuszcza Kamieniec Ząbkowicki. Znowu następuje chaos, ponieważ po raz kolejny zaczyna się fala grabienia pałacu. Przez wiele kolejnych lat każdy będzie z niego korzystał. Nawet pojawi się ktoś, kto wynajmie helikopter, żeby chwycić jedną z rzeźb tarasowych i po prostu wyszarpać ją do góry. Dzisiaj o Armii Radzieckiej w Kamieńcu już się nie pamięta, a pałac znowu jest perłą i znowu można go odwiedzać, ale jego ponura historia zawsze przypomni Wam się w pałacowym parku.